Witam widzowie. Niedawno co przeniosłem gołąbki do drugiego, do, do drugiego pomieszczenia. Tutaj też im zrobiłem troszeczkę cel. Takie coś prowizorycznego. Tutaj gołąbki siedzą wraz. Porobiłem troszeczkę wyżej im oczywiście. Tutaj gołąbki siedzą wraz z kurami. Są to boki i te, które uważam za słabsze, delikatnie orliki białostockie. Tutaj jest moja para czarnych. Ładna parka właśnie. W tej chwili karmią młode. Dlatego mają tak. Jeszcze tutaj nie sprzątałem. W drugim gołębniku przed chwilą co sprzątałem. Tutaj również muszę posprzątać, pozdzierać to. Chyba im troszeczkę za dużo sypie i dlatego nie rozsypują to. Tutaj jest sami, samczyk niedawno, samiczka niedawno zakupiona. Tutaj jest parka również. O, jeden ociek. To jest samczyk. Samczyk. To jego samiczka. Do tych tutaj właśnie boków przyniosę coś takiego, żeby tylko w tej chwili mogło, mogły być w parze, ponieważ mam kilka do podkładania gołąbków i, i właśnie mam dwie samiczki i tak są puste. Wiecie widzowie, jak są samiczki puste, to się parują nawet z tymi samczykami, które są już w parze. To mają delikatnie widniej, bo mają otwarte drzwi. Tutaj dwie samiczki niedawno nabyte od znajomego. Zrobię na, dla nich oddzielny filmik.
Niestety samiczki są dosyć długie. Jedna jest dłuższa, druga jest delikatnie krótsza. Właśnie nie wiem, czy to takie te długie, to podobno mówią, że to są właśnie takie te gołębie nieloty. Tutaj im zamontowałem takie daszki. Śmieszne, bo kupiłem jeszcze do niedawna samiczkę i tak samo była, tak samo pierzała jak ta, co niedawno nowa, zakupiona kilka dni temu. Widać, szaryki mają takie coś, że one tak samo pierzeją. Tego samego hodowcy, więc <laughs> szczepione, szczepione, mówił tutaj widzowie, mam też. Porobiłem im takie, robiłem im takie ala zagrody. Tutaj powstawiałem im właśnie po misce. No tutaj miałem to czyścić, ale nie ma tragedii. Miałem im to czyścić właśnie na dniach. Myślę, że i tutaj i niżej tak zrobię jeszcze jeden rząd tego. A tutaj mam, widzowie, właśnie młode od czarnych boczatych. Jeden niestety coś z nim było nie tak i coś się stało, że się, że padł, a drugi to jest taki. Też delikatnie widzę, że ma centkę na dziobie. Zaglądałem mu w lotka. Widzowie, no to ma dziesięć na osiem i jest na pełnych języczkach. Be-, tak coś myślę, że to będzie raczej samiczka. Nie wiem, o co chodzi, widzowie, że niektóre te boki mają taki przedział w ogonie. Niektóre mają pełne ogony, a niektóre mają ten przedział. U mnie właśnie tutaj po środku zawsze mają ten przedział. Myślałem, że to piórko wyrasta im, a to jest chyba... Nie wiem, o co w tym chodzi. Bok jest dosyć fajny, już zaobrączkowany. Myślę, że portków nie będzie miał, ale to kwestia do tygodnia czasu, jak zacznie obrastać w piórka. To jest właśnie po tej parze czarnych, co pokazywałem wam na samym początku. Z jednej strony ma właśnie dziesięć, a z drugiej ma tutaj o osiem piórek.
Również języczki ma pełne. O, proszę. Z jednej i z drugiej strony. Myślę, że to będzie samiczka, widzowie. A jak drugi młódek był, padł niestety, to podłożyłem im pod tej, tej parce podłożyłem pod spód wi-, winerka młodego i również zaczęły go karmić. Zaczęły go karmić. Będzie na fajnych zalotkach, również ciemniutkich, na białym ogonie. I chyba dosyć taki fajny ogon. Fajny dzióbek mam na myśli, bo jest dosyć krótki. Zaraz go dam troszeczkę, widzowie, będzie jaśniej, bo tutaj jest troszeczkę ciemniej. Tutaj jest troszeczkę jaśniej, może jeszcze nie do końca. Tutaj może go właśnie dam i będzie widać jego bardziej dzióbek. Boki bardzo fajnie chowają, młode. Zawsze są nabite do pełna. Tutaj mu zaobrączkowałem go też obrączką. Nie wiem, czy to akurat dobro będzie obrączka. Rozmiar sześć i pół. Co niektórzy mówią, że wi-, winerki obrączkują szóstkami. Ja dałem sześć i pół, tak jakby właśnie, właśnie był coś większa ta noga, żeby potem nie trzeba było tego ścinać. To jest po tej mojej parze starych tych winerków. Ten młody, ten młódek. Teraz miały właśnie jajka drugie, no to młody jeden się próbował wykluć, ale padł w jajku. Drugi jest, drugi, drugie jajko było czyste, teraz się parzą właśnie na jajka. Myślę, że dosyć ciekawy będzie młódek po, po tej parze. Nie jest za chudy, jest taki... Właśnie, właśnie nie wiem, jak te winerki wyglądają, jak one są młode. Bo on jest bardzo drobny, ten boczaty na przykład, ten boki, ten bok tutaj, no to jest, można powiedzieć, że sta-, e, młodszy sporo od niego, ale jest o połowę większy od niego. A ten tak, to ten tak rośnie, ale, ale nie za, nie, nie za tęgo jak ten, jak ten bok właśnie. Tutaj im wstawiłem właśnie Tutaj im wstawiłem właśnie, o tutaj ta niedawno zakupiona y, samiczka. Jest bardzo długa. Co widzowie sądzicie właśnie o, o tych dłuższych orlikach? Ja wiem, że to jest dosyć problematyczne, jak one właśnie zmokną, no to wtedy, ale to chyba jak i te krótkie tak samo jak zmokną, no to jest to problematyczne. O dobra, zaraz może coś nagram w drugiej właśnie budzie, nie? To wam może, a nie wiem, czy połączyć ten filmik, czy to, czy właśnie na drugi dodać. Zaraz zobaczymy, nie? Jak to będzie szło. Wiem, że jak łączę, no to tam tracę na jakości, bo zawsze zapomnę, zapomnę zmienić tej jakości i wolę bardziej jak jest, jak jest film ciągiem idzie, nie? To nie wiem, czy nie będę musiał dwóch dodać. Zobaczymy zaraz, nie? No tutaj te samiczki właśnie dwie. Dużo boków jest. Od tej właśnie parka to fa- dosyć fajnie chowają. Może samiczka raczej, samczyk tak słabiej troszeczkę, ale na wieczór są tak wypełnione, że, że mało te gołębiaki aż nie powybuchają, tak dobrze karmią. Karmę osobiście daję kukurydzę, tam taką mieszankę dla boczatych, ale tym jeszcze osobiście kładę do celi. Kładę jeszcze coś lepszego, takiego karmę dla tych ozdobnych młodych. To na popcornie, może dlatego tak lepiej troszeczkę dopychają, nie? Dobra widzowie, jeżeli się podobało, zostaw lajka, suba. Do następnego. Następna, następny filmik prawdopodobnie będzie z tamtego gołębnika. Pozdrawiam.